Доброго дня Україна! В першу чергу ми хотіли, щоб нас почув президент України Володимир Зеленський та ООН-командувач ЗСУ, пан Залужник. Раніше подібне відео записали також перший батальйон 115-ї бригади. Ми взвоз 115-ї бригади, 3-го батальйону, який зараз базується у Сіверодонецьку. Звертаємося до вас, пане президенте та пане Залужний, та всього українського народу. Ми відмовляємось виконувати бойове завдання. У зв'язку з тим, що у нас немає належного захисту позаді, а саме важкої техніки, яка прикривала би нас та належного керівництва. Ми чекаємо на підсилення вже другий тиждень. Нас відправляють просто на вірну смерть. Немає ніякого бойового, бойового керівництва, жодного бойового командира, немає техніки, немає поваги до людей, абсолютно нічого. Ми не відмовляємось від захисту своєї держави, але ми хочемо мати належний тип та належне бойове командування. Командування ми не однітки, нас багато. Ми відмовляємося з служби 115 п'ятнадцятої бригади. Слава Україні! Dzień dobry Państwu, ja nazywam się Michał Nowak, a to jest kolejny odcinek z cyklu Raport z Frontów, w którym przedstawiam sytuację wojskową i strategiczną na poszczególnych frontach wojny rosyjsko-ukraińskiej, a dzisiaj omówimy wydarzenia z dnia 19 maja 2022 roku. Zanim jednak przejdziemy do omówienia sytuacji na frontach, chciałbym serdecznie podziękować naszym patronom, którzy w ciągu ostatnich dni zdecydowali się na wsparcie naszej działalności. A tych z Państwa, którzy rozważaliby aktywne wsparcie finansowe portalu, zachęcam do zajrzenia właśnie na serwis patronite www.patronite.pl łamane na nowy ład. A my przechodzimy już do omówienia sytuacji na poszczególnych odcinkach frontu. Jeżeli chodzi o sytuację pod Hersoniem Mikołajowym Krzywym Rogiem. To tak, jak miało to miejsce do tej pory, nie obserwujemy tutaj aktywnych posunięć rosyjskiej czy, to, czy też ukraińskiej armii. Natomiast pojawiają się informacje ze strony amerykańskiego wywiadu, że Rosjanie mają po zachodniej stronie Dniepru, w okolicach Hersona, Hersonia, zgromadzić oddziały, batalionowe grupy taktyczne, które miałyby w przyszłości wziąć udział w ponownej ofensywie w kierunku Mikołajowa. Zdaniem tych raportów Rosjanie mieliby zgromadzić w okolicach Hersonia do 40 batalionowych grup taktycznych, które w przeciągu najbliższych dwóch, trzech tygodni mogłyby wziąć udział w ponownej ofensywie w kierunku Mikołajowa, tudzież Krzywego Rogu. Na ten moment trudno jest te informacje zweryfikować, brak, brak jest tak naprawdę rzetelnych raportów, odnośnie tego, by Rosjanie rzeczywiście wzmacniali swoje jednostki ofensywne w rejonie Hersonia. Do tej pory wiarygodne źródła informowały jedynie o poszerzaniu rosyjskiej obrony w rejonie miasta oraz na północ od Hersonia, gdzie Rosjanie przygotowują kolejne linie umocnień celem utrzymania się na zajmowanych pozycjach, tak aby nie dopuścić do ich utraty w sytuacji rozpoczęcia kolejnego etapu ukraińskiego kontruderzenia. My przechodzimy więc na wschód w kierunku Mariupola, który, jak Państwu wczoraj tłumaczyłem, co do zasady ukraińska obrona w Mariupolu, która do tej pory utrzymywana była w rejonie zakładów Azowstali na południowym wschodzie miasta, zakończyła się. Kolejny dzień trwa etap poddawania się ukraińskich żołnierzy, którzy bronili się do tej pory w rejonie zakładów Azowstali. Większość z ukraińskich żołnierzy miała już złożyć broń, ale nie wszyscy. Dzisiaj pojawiły się informacje, że zastępca dowódcy pułku Azow pseudonim Kalina miał już złożyć broń, natomiast dowódca pułku Azow Denis Prokopenko nadal takie informacje do nas trafiają, ma być na terenie zakładów Azostali i na ten moment jeszcze się nie poddał. Pojawiają się również niepotwierdzone informacje, że część żołnierzy Pułku Azow odmawia złożenia broni i zamierza kontynuować walkę. Natomiast biorąc pod uwagę fakt, że poddało się już około tysiąca ukraińskich żołnierzy to są takie dane najbardziej wiarygodne być może tych żołnierzy jest już na tym moment więcej no to jeżeli na terenie zakładu pozostałoby kilkudziesięciu, nawet do kilkuset Ukraińskich żołnierzy, to z uwagi na przytłaczającą przewagę Rosjan, ich obrona nie będzie mogła być prowadzona w sposób zorganizowany przez dłuższy czas. No i ich działania byłyby z góry skazane na porażkę, ale być może właśnie taką decyzję część żołnierzy ukraińskich podjęła, że woli zginąć w walce niż. Oddać się w, w rosyjskie ręce, tym bardziej biorąc pod uwagę fakt, że tak jak Państwa wczoraj informowałem, ten przekaz medialny, który wychodzi ze strony ukraińskiej o tym, że ci żołnierze są ewakuowani, i że w przyszłości ma dojść do ich wymiany, że miało dojść do jakiegoś porozumienia. Te przekazy wychodzą jedynie ze strony ukraińskiej. Strona rosyjska od samego początku informuje, że żadnego porozumienia ze stroną ukraińską co do przyszłej wymiany jeńców nie było, że strona rosyjska informuje, że w żadnym wypadku nie zamierza zdecydować się na oddanie jeńców będących członkami pułku Azow. Pojawiają się komunikaty nieoficjalne i oficjalne ze strony rosyjskiej, czy też ze strony samozwańczych do Republik Donickiej i Ugańskiej. Że mają być przygotowywane i mają być później zorganizowane trybunały dla żołnierzy właśnie Pułku Azow, którzy będą oskarżani o dokonywanie zbrodni wojennych na ludności rosyjskojęzycznej. Oczywiście, tak jak powiedziałem, to jest przekaz rosyjski, my to na uwadze, że to Rosjanie w ten sposób deklarują i Rosjanie będą takie trybunały czy też pseudo-trybunały organizować, zależnie od tego, jaka sytuacja się potoczy, ale nie miejmy złudzeń, że do wiarygodnych procesów nie dojdzie. Natomiast to wszystko wskazuje nam na to, że ukraiński przekaz odnośnie tego, że ci żołnierze zostali uratowani, że oni w przyszłości zostaną ewakuowani, że dojdzie do wymiany, jest niezgodny z prawdą. Być może rzeczywiście Ukraińcy doprowadzą do zwolnienia czy też wymiany jeńców z choćby z piechoty morskiej czy z innych jednostek armii ukraińskiej, tudzież policji, którzy nie byli członkami pułku Azow, bo ten ci żołnierze, żołnierze tej jednostki na ten moment, wszystko to wskazuje, nie mogą być zdaniem Rosjan objęci ewentualną wymianą. A miejmy również na uwadze to, że z uwagi na to, że Ukraińcy już rozpoczęli procesy. Żołnierzy rosyjskich, których, których oskarżyli o dokonywanie zbrodni wojennych, o mordowanie cywilów, o intencjonalne, o intencjonalne mordowanie cywilów ukraińskich. Dwóch z tych żołnierzy już się do postawionych zarzutów przyznało, i w tym momencie trwają już te procesy. No to bardzo prawdopodobne, że w odpowiedzi Rosjanie zorganizują procesy pokazowe jeńców ukraińskich, i tutaj Idealnymi kandydatami do przedstawienia ich w charakterze zbrodniarzy będą właśnie żołnierze pułku Azow, zwłaszcza ich dowódcy. Co też wskazuje nam na to, że w przyszłości będziemy jeszcze niejednokrotnie słyszeć nazwiska żołnierzy, którzy do tej pory bronili się w rejonie zakładów Azowstali. No i pojawiają się zresztą informacje, że dzisiaj rozpoczął się proces jednego z dowódców batalionu. Ajdar, który jest oskarżany przez Rosjan o dokonywanie zbrodni wojennych na ludności rosyjskojęzycznej. Także Rosjanie też organizują procesem do czynienia z rosyjskim procesem pokazowym, w którym oskarżony jest jeden z ukraińskich dowódców. W każdym razie podsumowując sytuację w Mariupolu staje się powoli jasna. Miasto, miasto jest pod niemalże pełną kontrolą rosyjską. Pojawiły się nagrania, na których widać żołnierzy ukraińskich, którzy przy asyście... Separatystów czy, czy też żołnierzy rosyjskich prowadzą akcję rozminowywania podejść do zakładów, rozminowywania likwidacji pułapek minowych na terenie zakładów Azowstali, tak aby oddać ten obszar pod kontrolę rosyjską. Wydaje się, że skoro etap poddawania się ukraińskich żołnierzy cały czas trwa, no to może on się przeciągnąć w czasie jeszcze o kilka dni, ale nie zmienia to faktu, że co do zasady aktywna obrona ukraińska na terenie Mariupola przestała istnieć. Przechodzimy więc na północ od miasta, w rejon Wielkiej Nowosyłki, Hulajpola, Wuchłajdaru. Tu nie obserwowaliśmy żadnych aktywnych działań Armii Rosyjskiej i Ukraińskiej w ciągu ostatnich 24 godzin. Mamy jednak do czynienia z wzajemnym ustrzałem rakietowym i artyleryjskim z wykorzystaniem artylerii lufowej. W rejonie Doniecka, Marinki czy też Patrząc dalej na północny wschód Awdijivki, mamy do czynienia z działaniami rosyjskimi, z rosyjskimi próbami ominięcia Awdijivki. Cały czas Rosjanie prowadzą działania na wschód, na północny wschód od wspomnianej Awdijivki, celem obejścia ukraińskich pozycji. Skrupulatnie Rosjanie wydzierają kolejne obszary z, będące do tej pory pod kontrolą ukraińską. Ukraińscy żołnierze muszą wycofywać się dalej na północ. I na zachód z uwagi na przewagę rosyjską rosyjską przewagę artyleryjską, z uwagi na wykorzystywanie przez Rosjan znacznych sił na tym kierunku. Pojawiające się raporty sugerują, że Rosjanie mogli tutaj skierować dodatkowe jednostki celem właśnie przełamania ukraińskich pozycji obronnych na północ od, od miasteczka, likwidacji pierwszej linii obronnej, mając w nadziei to, że kolejne linie obronne ukraińskie nie są już tak dobrze przygotowane do aktywnej obrony. I rzeczywiście może okazać się to prawdą, bo przechodzimy w rejon popasnej. Jak Państwo pamiętają, dobre dwa tygodnie temu, półtora tygodnia temu Popasna upadła, Rosjanie przejęli kontrolę nad tym miasteczkiem. Ukraińcy wycofali się na zachód, jak twierdzili, na kolejne linie obronne. Problem w tym, że Rosjanie po zajęciu miasteczka dość gwałtownie i regularnie przejmują kontrolę nad kolejnymi miejscowościami leżącymi na zachód, na północ, na południe Popasnej, co sugeruje, że kolejne linie obronne ukraińskie są dużo słabsze, niż te, które, miały, które istniały w rejonie samego miasteczka. Tu Rosjanie dążą do podejścia pod drogę Bachmut-Lisiczańsk. Tak naprawdę są już w jej okolicy. Zdaniem części raportów Minęli już nawet wioskę trypilla, co sugeruje, że droga Bachmut lisiczański jest już bezpośrednio zagrożona, a patrząc na północ walki trwają w, w, z jednej strony w rejonie Kamaszuwachy, a z drugiej, z drugiej leżącej na północ, od niej w rubiwki, która zdaniem części raportów miałaby być już pod rosyjską kontrolą. Gdyby tak rzeczywiście było, oznaczałoby to. Że wraz z tym, jak upadła miejscowość Toszkiwka na zachód od Nyżne, ukraińscy żołnierze broniący się w rejonie Złote i Hirszkę znaleźliby się w niepełnym okrążeniu. To jest wszystkie główne drogi dojazdowe, drogi zaopatrzeniowe do tych miejscowości są już przecięte przez żołnierzy rosyjskich, i co oznacza? że Ukraińcy musieliby wycofać się drogami bocznymi, tudzież polami i lasami, aby uniknąć całkowitego odcięcia. Ostatnie raporty sprzed dosłownie kilkunastu, kilkudziesięciu minut sugerowały, że Rosjanie prowadzą działania ofensywne w kierunku właśnie Złota i Chirchka. Na ten moment nie mamy jeszcze informacji co do rozstrzygnięcia tej walki, jak do tej pory Rosjanie każdorazowo byli odpychani przez ukraińskich obrońców, ale obecna trudna sytuacja w związku z wejściem wojsk rosyjskich na flanki, czy to od, pół, od północy, czy też od, od, południowego, od południowego zachodu na tyły wojsk ukraińskich, no, każe nam wskazywać, że żołnierze ukraińscy, chcąc uniknąć okrążenia, będą musieli wycofać się w rejon Sierodoniecka. A skoro już mowa o wspomnianym Sierodoniecku, to tu przechodzimy właśnie w rejon tego miasteczka. Rosjanie prowadzą nieustannie działania ofensywne w jego obszarze. Dzisiaj Rosjanie mieli zająć się malutką miejscowość Sandryszewy leżącą na północ od Sywierodoniecka, co pozwoliło Rosjanom osiągnąć Sywodoniec również z kierunku północnego. Wcześniej udało im się podejść pod miasto od, od północnego Zachodu. W tym momencie zdaniem dość wiarygodnych raportów Rosjanie prowadzą ograniczone szturmy Sywirodoniecka właśnie z północy i z Zachodu, jednocześnie od wschodu trwają próby podejścia pod gdy Walki toczą się na przedpolach, na, przedmieście, na przedmieściach tego miasteczka. Co istotne, celem Rosjan w tym momencie, biorąc pod uwagę duże siły zgromadzone przez armię rosyjską w rejonie Popasnej, gdzie walczą zarówno jednostki. Tzw. Ługańskiej Republiki, Republiki Ludowej, walczą jednostki Grupy Wagnera, więc rosyjscy najemnicy, walczą jednostki czeczeńskie, a także regularna armia rosyjska, w tym jednostki WDW. Mieliśmy potwierdzone to materiałem filmowym, wojska, rosyjskie wojska powietrzne, desantowe stacjonują w rejonie popasnej, biorą udział w ofensywie prowadzonej w różnych kierunkach. Celem wojsk rosyjskich dzięki temu z tym licznym zgromadzonym siłom jest przecięcie drogi Bachmut-Lisiczańsk i tym samym doprowadzenie do zamknięcia w dość znacznym kotle żołnierzy ukraińskich, którzy bronią się w rejonie Lisiczańska, Siewiero-Doniecka. wedle wiarygodnych raportów wokół tych miejscowości oraz na południe od nich, a pomiędzy Bachmutem a Sewiodonieckiem, miałoby stacjonować od 20 do nawet 30 tysięcy żołnierzy ukraińskich. Takie najbardziej wiarygodne raporty o 19-20 tysiącach. Gdyby Rosjanom udało się zamknąć te ukraińskie oddziały w Kotle i potencjalnie później doprowadzić do ich kapitulacji lub też do ich likwidacji w wyniku działań lądowych, no to strona ukraińska poniosłaby dość poważne straty, których gwałtownie nie byłaby w stanie uzupełnić. Nowymi jednostkami, które co prawda cały czas zmierzają na front, a inne są szkolone na zachodzie, ale są to jednostki o dużo mniejszym potencjale niż te, które w tym momencie walczą w Donbasie, bo w Donbasie walczy kwiat ukraińskiej armii, ukraińscy weterani, najlepsze ukraińskie jednostki, które nierzadko toczą walki w Donbasie już od 7-8 lat, mając ogromne doświadczenie w walkach w tym rejonie. Jeżeli już jesteśmy właśnie przy kwestii ukraińskich zasobów ludzkich w kwestii tego, jak Ukraińcy mogą prowadzić aktywną walkę obronną, tudzież w przyszłości przeprowadzić własną kontrofensywę, należy wskazać na dość istotne zjawisko, a mianowicie kilka dni temu na Ukrainie uchwalono nowe prawo, w ramach którego jednostki tery obrony, czyli ukraińskiej obrony terytorialnej, które jak do tej pory wcześniej przed uchwaleniem tego prawa musiały stacjonować w tych obwodach, w których były utworzone, a więc te oddziały obrony terytorialnej zaporoskiej musiały stacjonować w obwodzie zaporowskim, lwowskim, w obwodzie lwowskim i tak dalej, i tak dalej. Na podstawie zmienionego prawa wszystkie te jednostki mogą być przerzucane w dowolny rejon kraju ze względu na trwające działania wojenne, i Ukraińcy skorzystali z tego nowo uchwalonego prawa, i wiele jednostek teraobrony obrony zostało skierowanych w rejon Donbasu, aby łatać. Dziury ze względu na ponoszone straty. To nam wprost wskazuje, że Ukraińcy mają problemy kadrowe. Fakt, że uchwalili prawo, które pozwala im na przerzucanie jednostek obrony terytorialnej, a więc nie jednostek armii regularnej, wskazuje, że w składzie jednostek armii regularnej pojawiły się istotne, znaczące braki ze względu na straty wśród ukraińskich. Żołnierzy. No, gdyby tych strat nie było, to nie zostałoby uchwalone takie prawo. Natomiast dużo istotniejszy jest fakt, a mianowicie taki, że w ciągu ostatnich kilkunastu dni różne jednostki oddziały ukraińskiej obrony terytorialnej publikowały szereg nagrań, na których żołnierze ci występowali z apelami do do własnego dowództwa, do przedstawicieli politycznych, do prezydenta załęźńskiego, wskazując na problemy z zaopatrzeniem, problemy z uzbrojeniem, problemy z dowództwem, którego ich zdaniem często brakowało, ich zdaniem często, te oddziały były pozostawiane na pozycjach obronnych bez aktywnego, rzeczywistego dowództwa w polu. Zwracali również uwagę na przytłaczającą przewagę przeciwnika, na brak broni przeciwlotniczej, przeciwpancernej, na swoje słabe wyszkolenie, na brak możliwości i zdolności do prowadzenia działań na zbliżonych do tych, które powinna prowadzić armia. Regularne. Takich nagrań w ostatnim czasie pojawiło się kilkanaście. W odpowiedzi na nie prezydent Załański wymienił dowódcę obrony terytorialnej na całej Ukrainie, ale to nie zmieniło sytuacji, bo już po wymianie dowódcy OT pojawiły się, pojawiły się kolejne nagrania. Z Donbasu, dzisiaj jedno z rejonu Sewiro Doniecka, gdzie grupa ukraińskich żołnierzy właśnie wchodzących w skład jednostek obrony terytorialnej utyskiwuje na dowództwo, na własne dowództwo, na braki sprzętowe, braki w amunicji, braki w uzbrojeniu. Na przewagę przeciwnika, i niejednokrotnie oddziały te odmawiały walki, niejednokrotnie bez wyraźnego rozkazu wycofywały się z pozycji obronnych, co wskazuje nam na problem, z którym będzie borykać się Armia Ukraińska. Skoro ci żołnierze, mimo tak ogromnych brakach we własnych morale, byli kierowani na pierwszą linię starć, to brakuje Ukraińcom żołnierzy armii regularnej, brakuje Ukraińcom własnych rezerw w jednostkach regularnych, więc łata, łatają Ukraińców. Ukraińcy te dziury teryobroną, ter a słabe morale wśród tych żołnierzy może zwiastować poważne problemy w składzie ukraińskich sił zbrojnych. Co ważne, często ci żołnierze rzeczywiście mieli niską wolę do walki, bo. Zgłaszali się oni do jednostek obrony terytorialnej ze względu na to, że chcieli uniknąć po prostu poboru i potencjalnego wysłania w rejon Donbasu. Jeszcze przed rozpoczęciem rosyjskiej inwazji, no, każdorazowo każdy kolejny rocznik poborowych rosyj... ukraińskich był wysyłany w rejon Donbasu, gdzie prowadzili swoje szkolenie w postaci rzeczywistych starć z rzeczywistym przeciwnikiem, co się dosyć dobrze przełożyło na ogólny potencjał armii ukraińskiej, natomiast ci żołnierze, którzy chcieli uniknąć poboru. Na przykład z Lwowa, z Zaporoża, czy z innych zachodnich czy centralnych miast, decydowali się na dołączenie do obrony terytorialnej, co powodowało, że nie mogli być już powołani do armii regularnej. I oni myśleli, że sobie tak spokojnie przeczekają, a następnie wrócą do cywila. No, ze względu na rozpoczęcie rosyjskiej inwazji i zmianę prawa, są w chwili obecnej przerzucani w rejon Donbasu, gdzie walczą na pierwszej linii frontu, czego nie chcą często. Czynić często, tak jak powiedziałem, pojawiały się sytuacje, kiedy oni odmawiali wykonywania rozkazów, kiedy porzucali własne, własne linie, lub jeszcze częściej pojawiają się właśnie te nagrania sugerujące na ich niskie morale. Jak do tej pory nie wydaje się, by Ukraińcy mogli w jakiś sposób temu zaradzić. No i jednocześnie pojawia się kolejny zarzut z ich strony, a mianowicie ogromnej korupcji. Ci żołnierze wskazują, że Pewna część sprzętu, która jest przekazywana przez państwa zachodnie na Ukrainę, nie trafia do jednostek walczących. Na froncie, a znika gdzieś pomiędzy granicą polsko-ukraińską czy rumuńsko-ukraińską a Donbasem. Rozpływa się w powietrzu, jest, jest rozkradywana przez ukraińskich oficerów, czy też przez jednostki tyłowe, jednostki zaopatrzeniowe, logistyczne. To są problemy, z którymi rzeczywiście, pomimo trudnej sytuacji, pomimo inwazji rosyjskiej na Ukrainę, cały czas ukraińska armia. Się boryka. Niemniej my przechodzimy w rejon Charkowa, gdzie jak do tej pory trwało ukraińskie kontruderzenie na północ od miasta, gdzie Ukraińcom udało się odzyskać kilkanaście miejscowości, gdzie potencjalnie Ukraińcy zdołali przekroczyć Doniec, wejść. Na tyły wojsk rosyjskich i rozpocząć, rozpocząć własne uderzenie w rejonie Wołczańska. Dzisiaj pojawiły się informacje sugerujące, że Rosjanie, z uwagi właśnie na trwające ukraińskie kontruderzenie, które zagraża liniom zaopatrzeniowym rosyjskim, które zagraża potencjalnie Biełgorodowi. Drogą pomiędzy Biłgorodem a Wołczańskim, dalej Wołczańskim a Wielkim Barłukiem, Rosjanie zdecydowali się na własne kontruderzenie. W wyniku którego kontruderzenie to są na ten moment informacje niepotwierdzone. Rosjanie mieli odzyskać miejscowości Ternowa i Rubizne tym samym wyrównując linię frontu pomiędzy Charkowem. A Białgorodem, odzyskując dwie miejscowości, w rejonie Rubiżnego miała mieć właśnie miejsce przeprawa ukraińska. Tutaj Ukraińcy mieli przekroczyć Doniec i wejść na rosyjskie tyły, atakować w kierunku Wołczańska. Informacje odnośnie tych rosyjskich sukcesów są nie do końca potwierdzone. Strona rosyjska sugeruje i deklaruje, że obie miejscowości są ponownie pod ich kontrolą. Strona ukraińska wskazuje jedynie na istnienie rosyjskiego, na fakt rosyjskiego uderzenia. Na obie te miejscowości nie przedstawiono jednak rezultatu tego uderzenia. Niemniej nadal nie wiemy, jaka jest sytuacja w okolicach Starego Saltimu, gdzie Ukraińcy również mieli przekroczyć Doniec, zajmując dwie miejscowości po drugiej stronie rzeki. Z pewnością są to jednostki ukraińskiej piechoty, bo most w okolicach Starego Saltywu z całą pewnością był wysadzony już na początku wojny. Nie sposób było go szybko przywrócić do użytku. Doniec w tym miejscu jest bardzo szeroki, więc trudno byłoby też przygotować tutaj przeprawy pontonowe, więc raczej Ukraińcy, korzystając być może z jakichś łodzi pontonowych czy, czy na szybko naprawionej przeprawy w rejonie Starego Saltiwu, które umożliwiło przemieszczenie, się choćby jednostek piechoty przekroczyli tutaj rzekę, wchodząc na prawy jej brzeg i zajmując te dwie miejscowości, natomiast nadal są to informacje niepotwierdzone. Zarówno Ukraińcy, jak i Rosjanie dzisiaj nie meldowali odnośnie starcia w tej okolicy. Jedyne dane, jakie do nas spływały to właśnie z tego rosyjskiego kątu uderzenia. Co istotne, o co trzeba jeszcze wskazać? W ciągu ostatnich dni Rosjanie po raz kolejny podjęli próby ataków w rejonie Sum. Te uderzenia były dość ograniczone, co może wskazywać nam na to, że nie była to próba ponownego wkroczenia wojsk regularnych na terytorium Ukrainy, a była to próba przemieszczenia się rosyjskich sabotażystów, przekroczenia granicy rosyjsko-ukraińskiej, wejścia na tyły, tyły ukraińskie. Aby tam prowadzić działalność sabotażową na tyłach Armii Ukraińskiej. Co istotne, Rosjanie co jakiś czas przedstawiają nagrania pokazujące, jak to ich oddziały specjalne, ich oddziały sabotażowe wysadzają linie kolejowe na terytorium Ukrainy. A więc rzeczywiście na obszarze państwa ukraińskiego, na tyłach frontu, działają rosyjskie jednostki specjalne czy też jednostki sabotażowe. Jaka jest skala ich natężenia, skala ich działalności, tego nie wiemy, jednak rzeczywiście. Oczywiście po, po pojawiło się kilka takich nagrań wskazujących właśnie na aktywność rosyjskich jednostek specjalnych na tyłach. Ukraińskich. I tym akcentem chciałbym zakończyć dzisiejszy odcinek raportu. Serdecznie dziękuję Państwu za wysłuchanie kolejnego odcinka raportu z frontu. Zachęcam do zasubskrybowania w tym momencie naszego kanału, tak aby kolejne odcinki raportu nie, umknęła, nie umknęły Państwa uwadze. Każda razowo przekraczamy liczbę kilkudziesięciu tysięcy wyświetleń, za co serdecznie Państwu dziękuję ja osobiście, jak i całe grono redakcyjne. Jednak z uwagi właśnie na te pogłębione zasięgi, coraz większe wyświetlenia. Zachęcamy również do subskrybowania naszego kanału, aby te rosnące zasięgi i rosnące wyświetlenia przełożyły się również na możliwość docierania do kolejnych odbiorców, a algorytmy YouTube a są nieubłagane. Wzrost liczby subskrypcji przyczyni się dla nas do możliwości docierania do nowych odbiorców. Także serdecznie już teraz dziękuję za Państwa pomoc. A ja raz jeszcze dziękuję za wysłuchanie dzisiejszego odcinka i do usłyszenia już niedługo.